Dzień dobry. Kolejne nagranie na kanale dotyczy bardzo interesującego asystenta AI, jakim jest Storm AI, dostępny na stronie storm.geni.stanford.edu. Jest to asystent udostępniony właśnie przez Uniwersytet Stanforda. Jest to narzędzie Open Access, jest udostępnione jako otwarty kod na GitHubie oraz właśnie jako działająca platforma webowa na stronie Stanforda, to co Państwo teraz widzicie. Oczywiście wymagana jest rejestracja, ale jest to narzędzie darmowe. Jego zadaniem jest automatyzacja tworzenia takich bogatych w strukturę, bogatych w cytowania artykułów w stylu Wikipedii na właściwie dowolny temat. Można powiedzieć, że mogą z tego skorzystać badacze, edukatorzy, oczywiście studenci, kreatorzy zawartości kontentu, entuzjaści AI naturalnie również. Można się tym, inaczej mówiąc, bawić. I naprawdę jest to bardzo proste, jest to typowy asystent AI. Tak jak Państwo widzicie na stronie startowej, na stronie głównej jest okno do wpisywania tematu, na jaki temat ma być właśnie przygotowany artykuł. Mógłbym tutaj wpisać konkretny temat, nie chcę tego robić, ponieważ zwykle trwa to około 5 minut, to zależy, tak? Ten czas jest dłuższy, krótszy. Widzimy, że to, co wykorzystuje Storm, to oczywiście Google i skorzystam z podpowiadanych mi tutaj tematów. Czyli właściwie to nawet nie tyle są podpowiadane tematy, ile są to już gotowe artykuły stworzone przez Storm AI. Warto pamiętać o tym, że w momencie, kiedy coś zaproponujemy jakiś temat, artykuł zostanie przygotowany, wygenerowany, automatycznie będzie to publiczny zasób. Będzie można do tego dotrzeć. Być może komuś innemu pojawi się właśnie w proponowanych tematach na stronie głównej nasz wygenerowany przez nas artykuł. I ja skorzystam z tego właśnie, co jest na stronie głównej, czyli Efficient Training for Marathon Runners. I być może niektórzy z Państwa już to zauważyli, możemy tylko tutaj używać języka angielskiego, czyli Enter the topic English only. No i to jest oczywiście język angielski, Efficient Training for Marathon Runners. W taki sposób, tak wygląda przygotowany przez Storm AI artykuł. On jest dosyć długi, to jest bardzo długa treść obfitująca w linki, w przypisy. Tak jakby tutaj reference numer 11 to jest strona internetowa marathonhandbook.com z krótkim opisem, jakie treści tak zostały z tego zaczerpnięte konkretnie. Można oczywiście przejść na tą stronę, zobaczyć tą stronę, co to jest za strona, zweryfikować to.
To jest długi artykuł, tak jak zostało to wspomniane, to nawet mógłby być już jakiś gotowy artykuł, no ale jest to zdecydowanie coś takiego, co zapewne jest punktem wyjścia do dalszych poszukiwań przez nas. I to jest raczej coś w stylu Wikipedii, tak jak zostało to wcześniej sformułowane, przedstawione. Na samym końcu feedback, czyli oczywiście jak oceniamy tą treść, jakie są mocne strony, jakie są słabsze strony. Być może chcielibyśmy inaczej widzieć tutaj spis treści i wszelkie nasze uwagi. To jest istotne, żeby te uwagi również przedstawiać, aby to narzędzie stawało się oczywiście lepsze. Zwróćmy jeszcze uwagę na możliwość pobrania tego do pliku PDF. W dolnym prawym rogu jest ta opcja. Proszę Państwa, to jest oczywiście narzędzie typowo koncepcyjne, coś, co absolutnie nie używamy do pisania własnych artykułów naukowych na przykład, bo jest to oczywiście niezgodne z politykami wydawców. Nie możemy tak generować treści przekopiowywanej później do naszych artykułów, więc jest to oczywiście coś, co chcielibyśmy koncepcyjnie wykorzystać w jakiś sposób. Jest to o tyle ciekawe, że możemy zobaczyć, w jaki sposób ta treść została sformułowana. Oczywiście nie wchodząc w szczegóły techniczne, ponieważ na poziomie technicznym mam tam do czynienia z takim dwustopniowym procesem. Najpierw pre-writing, czyli takie wyszukiwanie, generowanie pytań, symulowanie rozmowy, a później drugi poziomem jest writing, etap samego pisania tego artykułu. My możemy to nawet zobaczyć, czy będzie to widać właśnie w tym oknie. To jest to okno, które jest na samym górze, można tutaj kliknąć See Brainstorming Process i mamy rzeczywiście, w jaki sposób, jakie pytania były zadawane i jak wyglądała ta symulacja tej rozmowy tego agenta AI, który tą treść stworzył. Czyli on wykorzystał tak naprawdę cztery takie dyskursy: Basic Fact Writer, Sport Nutritionist, Historian of Athletics i Exercise Psychologist. Cztery takie punkty widzenia wziął tutaj pod uwagę i te treści generował, zadawał różne pytania z tych czterech obszarów. Wrócę na stronę główną. Zauważę, że mamy do czynienia jeszcze z różnymi trybami. Tryb Storm to jest ten wyjściowy, jest jeszcze Co-Storm, to jest zupełnie inny sposób właśnie generowania różnych treści, czy właśnie takiej pracy koncepcyjnej nad różnymi tematami. I jeszcze Data Storm, który jest niedostępny, jest do wewnętrznego użytku, czyli praca na danych. Co-Storm jednak tutaj ładnie też nazwane Round Table Discussion, Round Table Conversation, jest dostępny dla każdego. I również skorzystam z już podpowiadanego mi tematu. Niech to będzie AI's Environmental Impact on the Whole Planet. Czyli temat, który został rzucony i analiza tego tematu w przypadku Co-Storm to jest taka analiza jakby interakcja użytkownika z AI poprzez różne typy dyskursów. Różni agenci, eksperci, moderatorzy, widzimy tutaj te nazwy, tak? General Knowledge Provider, Environmental Scientist, naukowcy, Tech Industry Representative, przedstawiciele branży technicznej. Tak jakby jest to roundtable discussion, czyli ta wiedza jest generowana poprzez przedstawianie różnych narracji, różnych dyskursów. Zupełnie inny sposób, tak, przedstawienia tej treści. Można również zobaczyć artykuł wygenerowany na bazie tej dyskusji. Tutaj druga zakładka article na ten temat. Jeśli wrócimy do Conversation, jeszcze See Topic Background Discussion, to mamy taki szybki ogląd tego właśnie, jakie te dyskursy były tutaj używane. I oczywiście w każdym również są źródła, tak, z jakich tutaj Storm AI korzystał. Możemy również oczywiście te źródła sprawdzić. To właściwie tyle. Zwróciłbym tylko jeszcze uwagę na takie podstawowe rzeczy, jak właśnie Discover, czyli znajdowanie artykułów czy konwersacji, czyli właśnie tych treści generowanych w trybie Co-Storm, czyli jest to taki rzeczywiście bogaty zasób treści już wygenerowanych, można tutaj wyszukiwać po słowach kluczowych, tytułach. No i oczywiście My Library, czyli wszystkie wytworzone przez nas treści. W moim przypadku jest to jeden artykuł i zero konwersacji. Polecam bardzo mocno samodzielnie przetestować Storm na forach internetowych, na Reddicie na przykład. Można wyczytać, że to narzędzie wypada lepiej niż niektóre popularne narzędzia, takie jak na przykład Perplexity, czy właśnie głębokie wyszukiwania w Gemini, czy w czacie GPT. Polecam szczególnie mocno, w związku z tym, że jest to narzędzie darmowe. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.